Tak? Możemy głosować. Kto jest za podjęciem uchwały? Kto jest przeciw? Jest pan mecenas? Jest. Jest, proszę pana uprzejmie.
Szanowne Panie i Panowie Radni Miasta Szczecin, Panie Prezydencie, zwracamy się niniejszym do Rady Miasta z wnioskiem o wyrażenie zgody na bezprzetargowe wydzierżawienie na okres trzydziestu lat niezabudowanej nieruchomości gruntowej przy ulicy Duńskiej łącznej powierzchni około sześć tysięcy dwieście metrów. Dlatego też mieszkańcy Warszewa po zapoznaniu się z miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego uchwalonym przez Radę Miasta, który przewiduje lokalizację właśnie inwestycji sakralnej i kościelnej w tym miejscu, postanowili wystąpić o wydzierżawienie parafii wskazanej niezabudowanej nieruchomości gruntowej.
Dzielnica absolutnie uprzywilejowana i dlaczego w związku z tym dalej mamy przywilejować tę dzielnicę? Czy dlatego, że mieszkają tam prominentni e, politycy naszego miasta? Chyba nie. Więc myślę, że jeden przecinek cztery procent mieszkańców naszego miasta, którzy podpisali się pod tym projektem uchwały, a cały czas mówione jest, że to są, to, to, to są mieszkańcy Warszewa, nie mogą decydować o całym mieście. O całym mieście musimy decydować, mając na względzie dobro całego miasta. Czyli jeżeli ja mieszkam na Gumieńcach, to jednak podejmuję decyzję także o Warszewie.
I religijne.
Ja mam nadzieję, że... Właśnie, witam Państwa. Mam nadzieję, że Państwa nadzieja pokładana w nas, pokładana w systemie demokracji nie zostanie dzisiaj zawiedziona. Ja mam nadzieję, że, że po prostu nie zbłaźnimy się jako Rada Miasta. Państwo zebrali cztery tysiące podpisów. Ja pamiętam debatę na przełomie ubiegłego i tego roku i gdy w końcu w marcu przegłosowaliśmy uchwałę o konsultacjach społecznych, pamiętam te głosy, gdy zastanawiano się, czy czterysta, czy tysiąc podpisów powinno być.
Wniosek nie został skierowany do Zwykła większość. Wniosek został odesłany do piątku. Przystępujemy zatem do punktu następnego.